Szanowni Państwo, przed Państwem za chwileczkę pani Karolina Szlęzak, historyk, archiwista, autorka publikacji, od sześciu lat zajmująca się genealogią, współwłaścicielka firmy Your Roots, dobrze mówię? In Poland z Krakowa, z Krakowa. Tu od razu taka mała też dygresja, proszę zauważyć, że mamy już w tej chwili zawodowych genealogów, którzy w zawodowy sposób, profesjonalny sposób podchodzą do poszukiwań genealogicznych. Może to nowa jakość, może w ten sposób kiedyś ruch genealogiczny będzie ewoluował w tą stronę, że ktoś, kto ma możliwości, skontaktuje się z taką czy inną firmą i w ten sposób zdobędzie swoje drzewo swoich przodków. Mam nadzieję, że również amatorski ruch będzie się rozwijał równie prężnie i oby tak było. Księgi grodzkie i ziemskie jako źródło do badań genealogicznych rodziny szlacheckiej w okresie staropolskim. Przed Państwem pani Karolina Szlęzak. Zapraszam.
Dziękuję pięknie. E, Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem bardzo zadowolona, że mam możliwość zaprezentowania Państwu wyników tak naprawdę mojej pierwszej przygody genealogicznej, mojej przygody, którą, od której wszystko się zaczęło, a więc, a przede wszystkim mojej pracy magisterskiej, ponieważ omówienie ksiąg grodzkich i ziemskich chciałabym zaprezentować właśnie na przykładzie, na przykładzie, czyli nie będę mówiła raczej o teorii, bardziej o praktyce, o tym, co zrobiłam z informacjami, które odnalazłam w księgach grodzkich i ziemskich, bo tak naprawdę to jest dla nas najważniejsze. Z jednej strony źródło dosyć trudne, z drugiej strony źródło dostarczające ogromnej ilości informacji. Jak mam nadzieję, uda mi się Państwu do tego przekonać. Przede wszystkim, jak wszyscy wiemy, baza źródłowa stanowiąca podstawę badań genealogicznych w okresie staropolskim jest niewielka. Opiera się przede wszystkim na księgach metrykalnych, które dla tego okresu zachowane są w stopniu niewielkim. Jak również w przypadku właśnie rodzin szlacheckich, o których będę, na przykładzie których oczywiście będę omawiała ten temat, to też są dokumenty zachowane w archiwach rodzinnych. Jednak nie wszyscy mamy takie szczęście, że nasi przodkowie takie archiwum do dzisiejszych czasów utrzymali i ono się zachowało. Więc myślę, że księgi grodzkie i ziemskie, a przede wszystkim źródła pośrednie, do których należą księgi grodzkie i ziemskie, pozwalają nam na odszukanie pewnego rodzaju informacji dla nas ważnych, informacji genealogicznych.
Zanim do, przejdę do praktyki, muszę troszeczkę o teorii. Przede wszystkim o tym, czym są, czym były sądy grodzkie i czym były sądy ziemskie. Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że to były dwie osobno funkcjonujące instytucje, które w tym momencie, w tym momencie zazwyczaj przechowywane są razem jako jeden zespół archiwalny, jednak jako patrząc pod kątem tego, że to byli całkowicie dwaj inni twórcy tego, tych zespołów, koniecznie jest rozpatrywanie tych dwóch instytucji oddzielnie. Księgi ziemskie zajmowały się głównie prowadzeniem, sądy ziemskie zajmowały się głównie sprawami cywilnymi, dotyczącymi nieruchomości, dziedziczenia, działów, sprzedaży, ale również spraw kryminalnych, ale dotyczących tylko i wyłącznie szlachty osiadłej, czyli takiej szlachty, która posiadała ziemię. Urzędy, urząd sędziego, podsędka, pisarza ziemskiego były traktowane jako funkcje społeczne i pochodziły z wyboru szlachty, który to wybór był potem zatwierdzany przez króla. Sąd ziemski nie miał niestety swojej siedziby, nie miał archiwum ani własnego więzienia, a sędziowie objeżdżali swój okręg na, na, na tak zwanych, na tak zwanych roczkach sejmowych. I pojawia się tutaj kolejny problem, ponieważ system miał ten poważne wady, przede wszystkim dlatego, że, że, nie, że, że, że te roczki bardzo często się nie odbywały po prostu, z racji tego, że sejmiki zrywano, nie obierano kolejnych, kolejnych sędziów i po prostu czasem nawet przez kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat nie odbywały się w ogóle sądy, sądy ziemskie. Przechodząc płynnie do sądów grodzkich, bo nie chcę tutaj przechodzić, przedłużać, jeśli chodzi o, o, o strukturę i organizację, sądy grodzkie w przeciwieństwie do sądów ziemskich były sądami królewskimi i miały wyspecjalizowany, wyspecjalizowaną kancelarię, personel, ale przede wszystkim miały siedzibę. Siedzibę i miejsce na archiwum, czyli archiwum Sądu Grodzkiego było zawsze przechowywane w tym samym miejscu. Sprawy, jakie rozpatrywał Sąd Grodzki, przede wszystkim sprawy, które dotyczyły szlachty nieposiadającej ziemi, ale przede wszystkim sprawy karne dotyczące czterech artykułów grodzkich. Wszyscy je znamy, tutaj do tych czterech artykułów należał gwałt, roz, rozbój na drodze publicznej, podpalenie lub najazd i najazd na dom szlachecki.
Oczywiście to są takie kompetencje, które, które miały sądy grodzkie z urzędu, ale z racji tego, że z racji takiej nieefektywności sądów ziemskich, szlachta posiadająca ziemię coraz częściej i stopniowo um, zaczynała korzystać z usług sądów grodzkich. I te informacje i te wpisy, które powinny znajdować się w sądach ziemskich, były wprowadzane do ksiąg grodzkich. Stąd też sam fakt, że dzisiaj, korzystając z tych dokumentów, korzystamy z nich jako z jednego zespołu, ponieważ dokładnie sprawy, które powinny być odnotowywane w dokumentacji sądów ziemskich, były również w zespołach dotyczących sądów grodzkich. I teraz jeszcze szybciutko opowiem tak naprawdę, jakie informacje były, możemy znaleźć, w, jakie były typy dokumentów, które, które dzisiaj możemy odszukiwać w księgach, zarówno w księgach grodzkich i ziemskich. I to jest bardzo stary podział, ponieważ badania nad księgami ziemskimi, grodzkimi dotychczas takie najwierniejsze i naj, najważniejsze zostały przeprowadzone w dwudziestoleciu międzywojennym, a nawet troszeczkę wcześniej, więc akty, podział tych aktów tak naprawdę naj, najlepiej zrobił profesor Balcer. I wpisy przede wszystkim podzielił na cztery grupy. Wpisy publiczne, czyli wszelkiego rodzaju mandaty, dokumenty królewskie, które były wprowadzane do ksiąg. Akty woli prywatnej, te naj, ich jest, ich jest ich najwięcej i one są właśnie dla nas najbardziej istotne, bo to są przede wszystkim informacje dotyczące wszelkim, wszelkich aktów uznania, dożywocia, zastawy, sprzedaże, testamenty, ustępstwa, pożyczki, wszelkiego rodzaju działy, poręki, wiana, intercyzy, czyli te wszystkie, ten cały zespół wpisów, który jest najbardziej istotny w tym momencie dla nas i który niesie bardzo dużo informacji o poszczególnych osobach, o poszczególnych rodzinach szlacheckich i nie tylko szlacheckich, które na danym terenie, na danym terenie żyły i e, mieszkały. Oprócz tego do tej grupy należą protesty, manifesty oraz relacje, czyli takie sprawozdania z postępowań sądowych, ale tutaj już nie będę się roz, rozwijała na te, na te podziały. Z taką małą dozą informacji wstępnej przejdę od razu do tego, żeby przede wszystkim podkreślić, jakie informacje, że wybrałam tak naprawdę trzy grupy informacji, które są dla mnie najważniejsze i które udało mi się w księgach grodzkich i ziemskich odnaleźć. I pokażę to na przykładzie rodziny Spinków z Będkowa herbu Prus, których genealogię poprowadziłam od tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego roku do początków dziewiętnastego wieku. Przede wszystkim w ogromnej wielkości źródło, źródło materiałów opierało się właśnie na wypisach i na księgach, wpisach do ksiąg grodzkich i ziemskich, piotrkowskich, łęczyckich, sieradzkich, krakowskich, I w niewielkiej ilości w sandomierskich, bo niestety dokumentacja dotycząca akty grodzkie i ziemskie sandomierskie nie zachowały się praktycznie w ogóle do czasów dzisiejszych. Dlaczego warto? No warto przede wszystkim <laughs> dlatego, że tych dokumentacji jest bardzo niewiele i ta dokumentacja, ta nasza genealogiczna. I teraz tak, przede wszystkim księgi grodzkie i ziemskie są świetnym źródłem do tego, żeby odtworzyć wiarygodnie ciąg genealogiczny. Ja tutaj pokazuję tylko jedną tablicę, ona jest niestety <laughs> nieczytelna z racji takich naszych możliwości technicznych. Jednak to jest jedna z tablic, ich było dokładnie dziesięć. Mamy tutaj jednego z przedstawicieli, ojca dwóch, dwóch synów. Wszystkie te informacje, które się tutaj znajdują, w większości, to informacje, które znalazłam w księgach grodzkich i ziemskich. Czasem były to informacje szczegółowe, że na przykład jestem w stanie określić, że Krzysztof urodził się w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym, około tysiąc sześćset czterdziestego szóstego. Czasem są to tylko krótkie informacje o tym, że na przykład Jan został, były o nim wzmianki w księgach grodzkich i ziemskich w roku tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym. Albo na przykład Karol w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim. Więc z jednej strony, tutaj przede wszystkim księgi grodzkie i ziemskie pozwalają nam precyzyjnie odtworzyć ciągi genealogiczne. Ja mam ze sobą całą tablicę, całe drzewo wydrukowane, więc jeżeli ktoś z Państwa ma swoich przodków ziemi sieradzko-łęczyckiej, bardzo chętnie mogę na ten temat tutaj już w kuluarach porozmawiać. Z drugiej strony trzeba zaznaczyć, że w księgach grodzkich i ziemskich bardzo rzadko znajdziemy dokładne daty urodzenia. Często też niestety nie znajdziemy dokładnych dat zgonu. Możemy oszacować sobie na przykład na podstawie testamentu, na podstawie, na, na podstawie podziału majątku, jednak nie zawsze te informacje, nie, nie zawsze ten czas jest bardzo precyzyjny. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że na przykład podziały mająt-, do podziału majątków dochodziło po dwudziestu latach, po dwudziestu pięciu latach, więc wtedy pojawia się problem tego, żeby, żeby tak realnie oszacować y, y, na przykład datę śmierci albo na przykład wiek y, dzieci. Kolejną taką grupą informacji, to też taką, wydaje mi się chyba, że największą, na pew-, na pewno największą, są informacje na temat działalności gospodarczej, które możemy znaleźć w księgach grodzkich i ziemskich. Musimy pamiętać przede wszystkim o tym, że, przeważająca, że dla przeważającej części szlachty majątek ziemski stanowił główne źródło dochodu, a jego wielkość była dla stanu szlacheckiego jednym z najistotniejszych czynników warunkujących ich pozycję społeczną. Tym samym dla szlachty i tak samo dla rodziny Spinków z Będkowa I te działania ekonomiczne były z jednej strony racjonalnym elementem życia, a z drugiej strony również takim przykładem na szlachecką mentalność. Dzięki księgom grodzkim i ziemskim, które przejrzałam, udało mi się odtworzyć strukturę własności rodziny Spinków z Będkowa i od tysiąc trzysta, od tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego roku pojawiają oni się w Będkowie jako właściciele jednego z działów. Potem rodzina pomalutku przejmuje kolejne, zyskuje kolejne miejscowości i świetnie jest to odnotowane w księgach grodzkich i ziemskich, ponieważ albo kupują kolejne wioseczki, albo na przykład żeniają się i w ramach różnego rodzaju małżeństw właśnie z sąsiadującą szlachtą te miejscowości wchodzą, wchodzą do ich majątku i tym samym na przełomie piętnastego i szesnastego wieku mają oni tutaj bardzo fajny, bardzo, bardzo duży tak naprawdę i zwarty obszar własności, zlokalizowany w województwie na ziemi łęczyckiej, ziemi sieradzkiej, ale również w, na ziemi, w województwie sandomierskim. Dokładnie każda z wymienionych miejscowości pojawia się w Księdze Grodzkiej i Ziemskiej. Praktycznie każda z nich, każda z tych transakcji została potwierdzona w księgach grodzkich, grodzkich i ziemskich. Sytuacja, trosz, oczywiście, sytuacja się zmienia dosyć dynamicznie. Rodzina, rodzina zyskuje większe, większe znaczenie. Również dzięki, myślę, że sprawnej działalności kilku przedstawicieli, którzy odgrywali bardzo duże role, jeśli chodzi o, jeśli chodzi właśnie o tereny sieradzko-łęczyckie, pełnią urzędy. Również mamy kanoników krakowskich pośród przedstawicieli Spinków z Będkowa. I teraz tak, oprócz, oprócz, oprócz tych terenów, które, które już by były na wcześniejszym slajdzie, na wcześniejszej mapie, mamy również dobra Spinków w województwie, tutaj mamy akurat w województwie lubelskim, to jest Małopolska, prawda? Ale nawet województwo ruskie nam się pojawia. Dobra dzielą się na takie już dwa osobne klucze, klucz łęczycki, sieradzko-łęczycki i tutaj właśnie klucz lubelski. Dzieje tego klucza potoczyły się dwojako. Ten zdecydowanie jest takim przykładem że nie każda rodzina szlachecka w okresie na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku utrzymała swoją wcześniejszą świetność. Rodzina, doszło tutaj do bardzo dużego rozdrobnienia majątku i w pewnym momencie wyszło na to, że pod koniec siedemnastego wieku ta część rodziny po prostu miała tylko malutkie działy w niektórych z tych miejscowości, które wystarczyły im tak naprawdę na przeżycie. Czyli po prostu zaczęli prowadzić szlachta, która zubożała, która zaczęła prowadzić przede wszystkim działalność gospodarczą. Troszeczkę inaczej wyglądała sprawa w kluczu sieradzko-łęczyckim. Tutaj mamy już sytuację z osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Czyli z jednej strony bardzo, bardzo łatwy sposób księgi grodzkie i ziemskie pozwoliły mi na prześledzenie struktury własności. Dowiedziałam się dokładnie, w których miejscowościach rodzina miała swoją własność, ewentualnie dział, dzięki czemu mogłam te informacje również ubrać o dodatkowe źródła. O spisy urzędników, rejestry poborowe, informacje na temat, nawet słowniki geograficzne, słownik geograficzny Królestwa Polskiego, który dzięki temu przyniósł, dostarczył mi ciekawych informacji i który też często potwierdza te informacje, które ja znalazłam w księgach grodzkich i ziemskich. Chciałam jeszcze powiedzieć Państwu o jednej rzeczy. Bardzo ciekawym, bardzo ciekawym typem źródeł, które, które znalazł, znajdują się w wypisach do ksiąg grodzkich i ziemskich, są spory. Zwłaszcza te spory majątkowe. Spory, uśmiecham się dlatego, że dostarczają niesamowitych informacji na temat samej, samego majątku, czasem bardzo szczegółowych, nie tylko na temat majątku nieruchomego, ale również ruchomego. I tak na przykład bracia Spinkowie, którzy pochodzący z tego klucza sieradzko-łęczyckiego, dziewiętnastego października tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku podali kolejny, kolejny podział majątku. Było ich w sumie cztery między, między, między dwojgiem braci. I z niego dowiadujemy się, jak wyglądał dokładnie, jak wyglądała Łękowa po utracie Będkowa, który był takim rodowym, rodowym, rodowym gniazdem. Łękowa właśnie przejęła tą funkcję. I teraz tak, w folwarku łękowskim, w sam folwark łękowski wchodziły w dwa dwory, dwór stary i dwór wielki, wokół których znajdowały się budynki folwarczne. Stodoły, obory, browar przy dworze wielkim. W skład wchodziły również cztery ogrody, pięć stawów rybnych. Brak jednak informacji na temat wielkości uprawianych ról, folwarcznych, pastwisk, a także wchodzących w skład majątku borów i lasów, dlatego że one po prostu nie były elementem spornym pomiędzy braćmi.
Dokument ten obejmował również szczegółowe wyliczenie ilości wszystkich poddanych kmieci i zagrodników żyjących w Łękowie i zdecydowana większość z nich jest wymieniona z imienia. Precyzyjna, oczywiście w roku w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym w dobrach tych znajdowało się około pięćdziesięciu dwóch kmieci z rodzinami, dziewięć zagród oraz cztery role puste. I ja się tutaj pokwapiłam o, o swego rodzaju wyliczenia. I przyjmując za Andrzejem Wyczańskim, że średnia wielkość folwarku szlacheckiego we wschodniej Wielkopolsce wychodzi, mniej więcej wynosiła trzy i pół łana, z czego każdy jeden łan, na każdy jeden łan przypada praca około ośmiu kmieci, to znając liczbę kmieci w folwarku Spinków, czyli pięćdziesięciu dwóch, może, jesteśmy w stanie mniej więcej w przybliżeniu określić areał posiadanych, areał wielkości. I w tym przypadku to było około sześć i pół łana, a więc wyliczenie, wyliczone dane nie są precyzyjne, ale mniej więcej pozwalają określić, że ten folwark był całkiem duży i wyróżniał się spośród tych folwarków, które we wschodniej Wielkopolsce się znajdowały. Niekorzystny podział majątku pomiędzy braci niestety bardzo negatywnie wpłynął w ogóle na rozwój całego, całej, całego majątku. Dzieciom niestety nie udało się już od, odpracować, odtworzyć dawnej świetności. Często w księgach grodzkich i ziemskich znajdują się już takie wzmiankowe informacje na temat drobnych transakcji zawieranych pomiędzy poszczególnymi, pomiędzy na przykład sąsiadującymi, między nimi, Spinkami, a ich sąsiadami. Ale niestety już nie udało im się tej dawnej świetności odtworzyć. Proszę Państwa, już mnie troszeczkę pośpieszają organizatorzy. Na wstępie powiedziałam, że księgi grodzkie i ziemskie są takim pośrednim źródłem informacji. Jednak wydaje mi się, że, że prześledzenie ich pozwoliło tak naprawdę na bardzo precyzyjne odtworzenie przede wszystkim drzewa genealogicznego Spinków z Będkowa. Czyli uzupełniając te informacje, informacje zawarte w księgach grodzkich i ziemskich o herbarze, o takie źródła, z których my na co dzień korzystamy w naszej pracy, stworzyłam drzewo od tysiąc, jeszcze raz powtórzę, bo to moim zdaniem całkiem dobry, dobry wynik, od tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego roku do początków dziewiętnastego wieku. I myślę, że to jest naprawdę świetne źródło do odtwarzania ciągów genealogicznych, ale również świetne źródło do poznania tego, jak wyglądał majątek naszych przodków i jakie, jakie mieli dobra. Tak naprawdę też jaką, jaka była ich mentalność, czy byli dobrymi gospodarzami, czy raczej kupowali, planowali, zastanawiali się nad tym, w jaki sposób przekazać swój majątek swoim dzieciom.
Czy panował chaos w ich gospodarstwie, czy często wdawali się w spory z sąsiadami, w spory z rodziną, z rodzeństwem. Także tak naprawdę możemy w jakiś sposób też poznać charakter poszczególnych przedstawicieli, zarówno w wieku szesnastym, siedemnastym, jak i osiemnastym. Dodam jeszcze na, na koniec jedną informację, jedną rzecz. Nie bójmy się korzystać z ksiąg grodzkich i ziemskich, pomimo tego, że język, jakim są, jak, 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 jakim były prowadzone, a więc przede wszystkim łacina, do tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego wyłącznie łacina, po tysiąc pięćset czterdziestym trzecim mamy już język polski. Wszystkie treści właściwe, nie wszędzie, nie, nie zawsze, nie ma takiej, nie ma, nie ma reguły, ale były w języku polskim. Także myślę, że nawet nie mając tych umiejętności, każdy z nas jest w stanie prześledzić przynajmniej w części zachowane materiały. I bardzo, bardzo Państwa do tego zachęcam, bo myślę, że warto, warto dowiedzieć się czegoś więcej, nie tylko poznać daty z życia, ale również wartościowe informacje i móc się nimi pochwalić i, i, i mieć i zachować je dla swoich potomnych. Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękujemy. Imponujący, jak pani to powiedziała, wynik, czternasty wiek w własnym drzewie. No to jest niesamowite. Bardzo dziękujemy. Jeszcze raz podkreślam to, tą różnorodność źródeł. Tu się okazało, że te źródła, o których tutaj pani mówiła, doprowadzają nas do bardzo, bardzo w głąb, że tak powiem, czasu. To jest bardzo ciekawe, bo do tej pory rzeczywiście nie zwróciłem na tym uwagę, że tak można. Tylko że trzeba mieć dostęp do, do archiwum, gdzie te, te dokumenty się znajdują.